Dzień dobry.
Jest z nami pan prezes ZUS. Powie nam pan, jak wygląda zatrudnienie osób z niepełnosprawnością w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych?
Jeżeli chodzi o Zakład Ubezpieczeń Społecznych, to ogólnie poziom zatrudnienia to jest ponad 43 tysiące osób, jeżeli chodzi o wszystkie nasze 43 oddziały w całej Polsce. Jeżeli chodzi o Podkarpacie, to zatrudniamy tutaj w dwóch oddziałach, Rzeszów i Jasło, ponad 2000 osób. Jeżeli chodzi o osoby z niepełnosprawnością orzeczone, to mamy w przypadku całej firmy naszej ponad 2300 osób. Że zwiększa się udział osób niepełnosprawnych, jeżeli chodzi o osoby zatrudnione. Ten poziom systematycznie rośnie. Myślę, że w granicach 150 do 200 osób rocznie przybywa nam, jeżeli chodzi o osoby niepełnosprawne
A jak wygląda obsługa takich osób na salach?
na salach obsługi klientów.
Niepełnosprawności?
Tutaj mówimy też o kilku bardzo ważnych rzeczach. Po pierwsze mówimy o zapewnieniu dostępności takiej architektonicznej, czyli o podjazdach, o automatycznie otwieranych drzwiach. Mówimy tutaj o znoszeniu wszelkich barier. W zasadzie mogę powiedzieć, że w całej Polsce znieśliśmy większość barier, większość naszych instytucji, większość naszych sal obsługi klientów jest dostępna w tej chwili. Tutaj na terenie Rzeszowa wszystkie i Podkarpacia wszystkie jednostki zapewniają dostępność i to jest jakby jeden kluczowy element. Po drugie, wszystkie nasze jednostki są wyposażone w pętle indukcyjne, to szczególnie jest ważne dla osób, które mają problemy ze słuchem. W każdej jednostce mamy ponad 300 osób, które są przeszkolone. Też chciałem powiedzieć, że zapewniamy również takie e-usługi, czyli niekoniecznie nawet trzeba do zakładu przyjeżdżać, bo czasami wystarczy skorzystać z e-wizyty, czyli zarezerwować sobie termin i poprzez aplikację, poprzez telefon albo poprzez komputer można się skontaktować z pracownikiem Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Niekoniecznie nawet odwiedzić naszą instytucję, a może tak samo skutecznie załatwić swoje sprawy.
A jakby mógł pan opowiedzieć o programie 500 plus 800 plus i 300 plus?
To są programy, które zakład realizuje od początku ubiegłego roku, czyli w zasadzie ponad półtora roku w tej chwili. Zakład jest jedynym operatorem już obsługi programów na rzecz rodziny. To są cztery programy, jakie zakład obsługuje, bo oczywiście ten sztandarowy 500+, który będzie za chwilę programem 800+.
Program 300+, jeszcze mamy programy dodatkowe, które były wprowadzone właśnie w ostatnim roku, czyli Rodzinny Kapitał Opiekuńczy i dofinansowanie żłobków. Więc jakby zakład jest operatorem czterech programów dla dzieci na rzecz rodziny. Te główne programy to jest właśnie 500+. W tej chwili realizujemy okres świadczeniowy 2003 do 2004, czyli do końca maja przyszłego roku. W tej chwili wypłacamy świadczenie co miesiąc dla około 6 milionów 700 tysięcy dzieci co miesiąc. Natomiast to świadczenie od 1 stycznia zmieni się świadczenie 800+. Te świadczenia z automatu i z urzędu zostaną, wysokość tego świadczenia zostanie zmieniona na 800+ przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Dlatego nie trzeba będzie składać absolutnie żadnych wniosków. Zakład od stycznia będzie już wypłacał świadczenie w podwyższonej wysokości. Mówimy o świadczeniu wyrównawczym jeszcze, to jest takie nowe świadczenie, które będzie zakład wypłacał świadczenie od przyszłego roku, bo to będzie świadczenie, które będzie od 1 stycznia, a następnie zakład na podstawie tego orzeczenia będzie już wypłacał środki dla osób, które będą miały ustalony poziom wsparcia.
Tak. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.